Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie. Chcemy przejść do słuchania Słowa Bożego. Na początku zwróćmy się do Maryi Matki Słowa. Niech jej modlitwa towarzyszy naszemu otwarciu serca na, na dobrą nowinę, którą Bóg do nas kieruje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziewico Matko, bądź przy mnie, jak byłaś bliska apostołom w wieczerniku. Umacniaj i pogłębiaj w moim duchu pragnienie Boga. Ty, dziewico milczenia, strzeż mojego skupienia. Zatrzymaj daleko ode mnie niepotrzebne fantazje, roztargnienia i zaniedbania. Niewiasto posłuszna, pomóż mi otworzyć serce, zanim otworzę księgę, tak aby stało się gościnnym domem dla słowa. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Posłuchajmy słów Ewangelii. Jezus wyrzucał złego ducha z człowieka, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić. I tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli: mocą Belzebuba wyrzuca złych, mo, mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Jesteśmy w jedenastym rozdziale Ewangelii Łukasza. Jezus kontynuuje swoją publiczną działalność, jak wiemy. Wśród znaków i cudów, które czyni Jezus, nie brakowało było tych, które nazywamy egzorcyzmami. Jezus wyrzuca złe duchy.
Zresztą, kiedy wrócimy do początku jego publicznej działalności, o której możemy poczytać w czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza, to przypomnimy sobie, że zaraz na starcie, tuż po wystąpieniu w synagodzie w Nazarecie, choć tam nie został dobrze przyjęty, Jezus udał się do Kafarnaum i tam uzdrowił opętanego. Milcz i wyjdź z niego, powiedział do tego, który dręczył biednego człowieka. Wszyscy, którzy byli świadkami tego wydarzenia, tak reagowali. Cóż to za słowo z wielką, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. Jezus ma więc w sobie słowo, jest słowem, które działając zaczyna wyrzucać złe duchy. W naszej Ewangelii jesteśmy świadkiem wyrzucenia złego ducha, którego konsekwencją jest fakt, że człowiek, który nie mógł mówić, po uwolnieniu od mocy złego staje się zdolnym do mówienia. A więc najpierw nie potrafił nic powiedzieć, zamknięte były jego usta, był całkowicie niezdolny do komunikacji, a potem uwolniony przez Jezusa wreszcie może mówić. Jakoś zatrzymuje mnie ten fakt i razem z wami chciałbym przez moment pomyśleć, rozważyć, co to może dla nas oznaczyć. Ten obraz niemego, który dzięki słowu Pana staje się zdolny do mówienia. Ewangelia opowiada nasze historie. Spotykamy różnych bohaterów, różne osoby. Możemy w tym wszystkim, co się dzieje, w tym, w tym, o czym czytamy, w tym, kogo spotykamy na kartach Ewangelii, odkryć siebie, poznać lepiej swoją historię. A więc jaką moją historię, moje doświadczenia opowiada nam dzisiejszy opętany, niemy, który uwolniony przez Jezusa zaczyna mówić. Milczenie, mówimy, jest złotem. Czasami są takie momenty, kiedy dobrze jest milczeć, wręcz stawiamy taki warunek, żeby dobrze usłyszeć Słowo Boże na rekolekcjach, to zapraszamy do milczenia. I wtedy milczenie jest wartością. Mamy nie rozmawiać, nie mówić, aby lepiej słuchać tego, co mówi do nas Pan Bóg. Milknie nasze, nasz umysł po to, żeby usłyszeć Słowo Boże. I to jest dobre milczenie.
Są oczywiście też takie momenty, kiedy się bardziej wyciszamy, skupiamy. Być może właśnie teraz czas Wielkiego Postu jest takim czasem, kiedy bardziej chcemy słuchać Pana Boga, a niekoniecznie tak dużo mówić, tak głośno mówić. Ale wiemy doskonale, że zdolność do mówienia, możliwość mówienia, potrzeba mówienia jest bardzo ważna dla nas. I może się tak zdarzyć, i w świetle tej Ewangelii możemy rozważać różne sytuacje, w których z, jakiego, z jakiegoś powodu nie potrafiliśmy, nie potrafimy mówić. O czym mi trudno powiedzieć? Co sprawia, że nie potrafię się czymś podzielić? Jakie sprawy, jakie doświadczenia, jakie zranienia, jakie tematy są zasłonięte zasłoną milczenia. Może nawet chciałbym, ale nie mówię. Dobrze jest mówić o tym, co trudne. W tym mówieniu otwiera się serce. Przez to mówienie wpuszczamy tam światło Bożej miłości. Ale, ale czasami jest to trudne. Więc dzisiejsze słowo zachęca nas do takiego skonfrontowania się z tym wszystkim, o czym trudno nam mówić, bo się boimy, bo się wstydzimy, bo czujemy, że jak powiemy, to ktoś sobie o nas coś pomyśli i dlatego wolimy nie mówić. I to y, narzucone sobie milczenie, te zamknięte usta stają się naszym grobem, stają się naszym więzieniem i być może potrzebujemy słowa Pana, aby to słowo uruchomiły na, uruchomiło nasze słowa, abyśmy rozważając słowo, modląc się Słowem Bożym, stawali się coraz bardziej gotowi do tego, żeby mówić o tym, co ważne, o tym, co czujemy, że dobrze jest z kimś podzielić, o tym porozmawiać. Wspominałem o milczeniu na rekolekcjach, ale ważnym elementem naszej drogi ze Słowem Bożym, drogi lectio divina, jest także dzielenie się tym, co to Słowo mi mówi. Jestem gotowy opowiedzieć swoją historię, podzielić się także tym, co w tej historii jest dla mnie jeszcze bolesne i niezrozumiałe. Kiedy czytamy o niemym, który zaczął mówić, jesteśmy na półmetku mniej więcej Wielkiego Postu, a więc dobry czas, żeby zastanowić się, jak ten czas nam mija, jak nam mija, co jeszcze może się wydarzyć, na co jeszcze możemy się otworzyć. Myślę sobie, że ten niemy, który mówi, może także pytać nas o to, że może do kogoś warto się odezwać, bo z jakiegoś powodu dawno z kimś nie rozmawialiśmy, z jakiegoś powodu nie byliśmy w stanie czymś opowiedzieć, coś komuś przekazać, a więc może warto do kogoś się odezwać, do kogoś napisać, nawiązać kontakt, odnowić relacje, bo milczenie może nas bardzo od siebie oddalić. Jest taka forma przemocy, bardzo brutalna, która nie zostawia śladów na ciele.
To jest przemoc milczenia. Może także ta ewangeliczna sytuacja, o której dzisiaj słyszymy, słyszymy w tej Ewangelii, może nas skonfrontować z tymi momentami, w których przychodzi nam taki pomysł, żeby do kogoś przestać się odzywać, bo nas obraził, bo nas zdenerwował, bo nas zawiódł, bo jesteśmy kimś rozczarowani, nie potrafimy o tym porozmawiać, wypowiedzieć nasze uczucia, nasze doświadczenia, więc zaczynamy karać go milczeniem. Straszna kara. Bardzo, bardzo odradzam i zachęcam do tego, żeby nikogo nigdy nie karać milczeniem. Lepiej porozmawiać, warto rozmawiać, a nie milczeć, bo wtedy, kiedy milczymy, milczymy, to o czym milczymy w nas rośnie, tracimy kontakt z rzeczywistością. Stajemy się bardzo niespokojni, więc rozmawiajmy, zwłaszcza z tymi, z którymi warto i chcemy porozmawiać. Nasza Ewangelia przedstawia nam reakcję na słowo Jezusa, które głosi. Jezus słowem wyrzucił złego ducha z opętanego, ale ci, którzy są świadkami tego znaku, nie chcą go usłyszeć, nie chcą go przyjąć, nie chcą go, nie chcą się przejąć tym, co się wydarza, nie chcą się nawrócić. I dlatego albo kwestionują autorytet Jezusa, oskarżając go fałszywie, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. To jest jeden sposób na to, żeby się odciąć od słowa, podważyć jego autorytet, zakwestionować jego znaczenie, jego wiarygodność. Ale też są inni, którzy domagali się od Jezusa znaku z nieba. Czyli można żądać dodatkowych potwierdzeń tego, że, że to, co mówi Słowo, jest prawdziwe. Tak czy siak. Postawa tych, którzy nie słuchają Słowa, pokazuje nam, że możemy się nawet na to Słowo z mocą, na tą naukę z mocą, naukę, która uzdrawia nas, która nas uwalnia, wyprowadza z grobu milczenia, możemy się na to wszystko zamknąć. Warto właśnie w czasie Wielkiego Postu otwierać się na tę naukę z mocą, na Słowo, na Ewangelię, która przynosi nam życie, wyprowadza nas z różnych naszych więzień, z różnych miejsc, w których z jakiegoś powodu się zamknęliśmy. Tylko to Słowo może dać nam życie. Jezus mówi dalej o królestwie skłóconym i także chwilę później o Królestwie Bożym. Tak pomyślałem sobie, że to są bardzo takie ważne obrazy, które możemy by odnieść również do siebie. Królestwo skłócone. Często mówimy, że można się z kimś skłócić. Widzimy, że być może także w naszych środowiskach, wspólnotach, w kościele w naszym społeczeństwie jest dużo podziałów. Jesteśmy często skłóceni. Nie możemy nawet się ze sobą spotkać, porozmawiać. Każdy broni swoich racji. I to jest bolesna prawda, która także może nas skłonić do tego, żebyśmy zobaczyli, co robiąc, w jaki sposób otwierając się na innych, możemy zbliżyć się, pojednać. Ale chciałbym zwrócić uwagę, że to królestwo wewnętrznie, wewnętrznie skłócone może nam uświadomić, że każdy z nas jest takim królestwem. I albo będę królestwem skłóconym, sam ze sobą, zantagonizowanym, podzielonym wewnętrznie, niepojednanym ze sobą, albo będę Królestwem Bożym. Może czas przygotowania do świąt paschalnych, ta nasza droga, którą już idziemy jakiś czas i jeszcze pójdziemy, to jest droga przejścia od Królestwa skłóconego do Królestwa Bożego. Każdy dzień, każda chwila, nasze słuchanie Słowa Bożego, nasze wybory i decyzje, odpowiedź na usłyszane Słowo Boże. Przemówimy poruszeni Słowem Bożym, kiedy spróbujemy inaczej wybierać, dokonywać, podejmować inne decyzje. A więc Królestwo skłócone może być we mnie wtedy, kiedy nie potrafię się pogodzić z tym, co czuję, z tym, co przeżywam, ze swoimi jakimiś potrzebami, myślami, uczuciami. Próbuję sobie samemu coś narzucić. Wywieram na siebie jakąś presję, towarzyszy mi jakieś przekonanie, jakaś idea, którą chcę zrealizować. Nie, nie przyjmuję siebie, nie przyjmuję swojej historii życia, buntuję się przeciwko temu, co się wydarza. Chciałbym, żeby było inaczej. Przeżywam ogromne wewnętrzne konflikty i nie potrafię sobie odpuścić. Może właśnie warto się wewnętrznie ze sobą pojednać. Jezus przez śmierć na krzyżu pojednał wszystko w sobie. Pojednał także każdego z nas ze sobą. Możemy, słuchając Jezusa, spróbować siebie pokochać, okazać sobie miłosierdzie, przebaczyć sobie to, czego sobie nie możemy przebaczyć, nie potrafimy odpuścić. Wtedy następuje pojednanie. Nasze wewnętrzne królestwo, wcześniej być może skłócone, staje się Królestwem Bożym. Królestwo Boże to nie jest jakaś wspaniała idea, to nie jest tylko wizja życia wiecznego, ale Królestwo Boże pośród nas jest, jest już tu i teraz, jest już na, jest już na ziemi. Wydarza się, dzieje się między nami, kiedy się do siebie zbliżamy, mimo różnic, mimo swoich racji, ale dzieje się to Królestwo Boże w nas. Jestem Królestwem Bożym, doświadczam mocy tego Królestwa wtedy, kiedy się jednam ze sobą, kiedy się Potrafię sobą ucieszyć, za siebie podziękować. Dobrze mi być tym, kim jestem. Jestem wystarczająco dobry. Nie muszę być idealny, nie muszę być doskonały. Może dążność do tego sprawia, że jestem wciąż skłócony ze swoją słabością. Jestem wystarczająco dobry, bo Jezus patrzy na mnie i mówi: kocham cię takim, jakim jesteś. Ten Jezus, który, jak usłyszeliśmy, moc, jest mocniejszy od zła. Gdy przyjdzie mocniejszy od niego, pokona go. Nawet wtedy, kiedy doświadczamy, że trudno się ze sobą pojednać, doświadczamy takiej pokusy milczenia, zamknięcia się, trwania w swoich przekonaniach, to możemy ciągle także odwoływać się do Jezusowej obecności. On jest mocniejszy. My możemy być słabsi. Jesteśmy słabsi. To nic nie szkodzi, bo jest On mocniejszy, który przychodzi z pomocą naszej słabości, który wyprowadza nas ze wszystkich miejsc, w których się z własnej woli zamykamy. Pozwólmy, aby to doświadczenie, które przeżywamy w tym, na tej wielkopostnej drodze, drodze do siebie, drodze do serca, drodze do Jezusa, jeszcze bardziej się w nas dokonywało.